Na lotnisku jak to wygląda?
Na lotnisku nie, nie musicie tego odprawiać. Po prostu w bagażu
Zrobił to, co uważał za słuszne. Zapłacił za to straszną cenę. Czy żałował tego, co zrobił?
Od trzeciej Rzeczypospolitej, od osiemdziesiątego dziewiątego roku, sprawą Kuklińskiego interesował się tylko jeden minister sprawiedliwości, pan Aleksander Bentkowski. I trzeba przyznać, że on jeden, jedyny z wszystkich ministrów sprawiedliwości znał tą sprawę perfekt. Pozostali ministrowie sprawiedliwości, a było ich wielu przecież, i z tego co ja wiem, w ogóle się nie interesowali tą sprawą. I zaskakujące było dla mnie, bo oglądałem w telewizji przebieg procesu Ryszarda Kuklińskiego. Zaskakujące dla mnie było wystąpienie byłego premiera Jana Olszewskiego, który dopatrywał się w tym zachowaniu Kuklińskiego cech patriotycznych, no et cetera, et cetera. Przecież był premierem. Minister Sprawiedliwości był przez niego desygnowany na to stanowisko. Miał olbrzymi wpływ na zbadanie sprawy i zajęcie się tą sprawą. Nie rozumiem tego zachowania w ogóle.
Poland was, was a potential candidate for NATO membership.
Polska była potencjalnym kandydatem do członkostwa w NATO.
And if, uh, if, uh, it were to
I jeśli to miało iść w tym kierunku,
proceed along that path, the first officer,
to pierwszy oficer,
the first Polish officer who had been pro-NATO was precisely this man, uh, Kukliński, uh, that uh, Ryszard had to uh, be made free before that could happen, free of these uh, charges.
pierwszy polski oficer, który był sojusznikiem NATO, to dokładnie był właśnie Kukliński. I Ryszard musiał być uwolniony, zanim do tego by doszło. Wolny od wszystkich zarzutów.
Były cztery osoby w Polsce, które zdawały sobie sprawę z okoliczności tego problemu. To byłem ja, to był minister sprawiedliwości Leszek Kubicki, to był premier Cimoszewicz i prezydent Kwaśniewski. Nie rozmawialiśmy z naszym otoczeniem politycznym na ten temat.
After I wrote the first letter, the one that I sent to uh, quite a few congressmen, I don't know, ten or twelve, uh, as well as to officials in the government, uh, I, of course, sent him a copy of it, told him whom I had sent it to.
Po napisaniu pierwszego listu, który wysłałem do sporej grupy kongresmenów, dziesięciu czy dwunastu, i do osób z rządu, wysłałem oczywiście kopię także jemu, z informacją, do kogo wysłałem ten list.
And his Was that I should not do that longer, because he did not want to do anything that would hinder or uh, delay Poland's application to join NATO.
I wtedy jego reakcja była taka, że powinienem to wstrzymać, bo nie chciał niczego, co mogło wstrzymać lub opóźnić wstąpienie Polski do NATO.
Był problem, jak się komunikować w sytuacji, w której nic nie może wyjść poza to grono osób. Uzgodniliśmy z ambasadorem Koźmińskim zatem pewien szyfr, który był zrozumiały tylko dla ambasadora i dla mnie. To znaczy rozmawiając, czy prowadząc rozmowy telefoniczne, kiedy trzeba było, posługiwaliśmy się sformułowaniami, które dla osób postronnych, gdyby nawet słyszały tę rozmowę, były nie do rozszyfrowania, natomiast, natomiast dla mnie tak. No i oczywiście porozumiewaliśmy się także pisemnie już drogą.
A jak Kukliński się nazywał w tej nomenklaturze?
Klient. To nie wiem dlaczego, ale to ambasador <laughs> zaproponował.
The United States never attempted to impose a condition on Polish membership in NATO
Stany Zjednoczone nigdy nie próbowały narzucać warunków w sprawie polskiego członkostwa w NATO. Odnośnie pułkownika Kuklińskiego nigdy nie mówiliśmy, musicie zrobić to dla pułkownika Kuklińskiego czy tamto.
with respect to Colonel Kuklinski. We never said, you must do this for Colonel Kuklinski or else.
Nigdy tak nie mówiliśmy.
We never said that.
President Clinton did take it up with uh, President Kwaśniewski.
Prezydent Clinton poruszył to z prezydentem Kwaśniewskim.
They had a brief discussion.
Odbyli krótką dyskusję.
Would you like to tell us what happened July ninety-seven on President Kwaśniewski Terrace?
Czy mógłby pan nam powiedzieć, co się wydarzyło dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku na tarasie u prezydenta Kwaśniewskiego?
Well, I can't reveal discussions between presidents, but I was present for that discussion.
Nie mogę ujawnić rozmowy między prezydentami, choć byłem obecny w trakcie tej dyskusji.
I had the honor to be working for President Clinton at the time.
Miałem bowiem zaszczyt pracować w tym czasie dla prezydenta Clintona.
Um, this was a moment, I believe, after the Polish government had made decisions about Colonel Kuklinski, and this was a moment of to express gratitude for what was a successful and noble resolution of a difficult problem.
Myślę, że to był moment, kiedy polski rząd podjął już decyzję w sprawie pułkownika Kuklińskiego. I to był moment, żeby wyrazić wdzięczność za skuteczne i godne rozwiązanie trudnego problemu.
Liczę na Państwa wrażliwość, że y, pozwolicie mi ten kraj zobaczyć tak, jak go chciałem widzieć.
To jest też starszy syn, o to jest starszy syn tą książki Wrocław. Ach, wszystko już. Bogdan, no on tak na tym widzi pan od małego na, na łódce. Gdzie pan spojrzy? To też jest na łódce jakiś, to jest Bogdan.
To jest Bogdan.
Hmm.
Tu dostali na gwiazdkę te kolejki.
Nie ma.
Pięćdziesiąty któryś.
Chyba nie, bo to chyba jest starszy. Bo to już są ubrania takie sześćdziesiąte.
To mi, to mi przywiózł z Szwecji taką niby skórzaną niebieską kurtkę.
Mhm. Mhm.
I co już?
Już robię ostatni.
Aha, to może nie ma.
Nie, nie, niech tam będzie.
Tak?
Cały czas to puszczą?
Bardzo często, tak. Z domu przy Rajcu oraz pozostawionych tam rzeczy, które stanowiły naszą wspólną własność. No i co z tego?
Sądzę, że z czasem nastąpi większa jasność w ocenie roli, jaką on odegrał i zrozumienie, że w walce o niepodległość było szereg dróg. On wybrał najtrudniejszą i najbardziej samotną.
To panu przypisuje się takie słynne stwierdzenie, że jeżeli Kukliński jest bohaterem, to wszyscy żołnierze Ludowego Wojska Polskiego właściwie powinni zostać nazwani zdrajcami, tak?
No jest postawienie problemu, jeśli on bohater, to całe wojsko, zwłaszcza jego dowództwo, to są zdrajcy, jest pewna, pewna synteza, pewne, pewne uproszczenie. Ale jest w tym coś, ponieważ jeśli by przyjąć, jeśli by przyjąć, że Czyn Kuklińskiego jest rzeczywiście bohaterski i on doprowadził do takich właśnie wyników, jakie mu się przypisuje, no to wtedy powstaje pytanie, jak należy ocenić całą kadrę Wojska Polskiego i żołnierzy, którzy znali, którzy uczestniczyli w ćwiczeniach.
Czy Jaruzelski jest zdrajcą w takim razie?
No więc to jest najbardziej sporny problem. Charakterystyczne, że Kukliński w pierwszej rozmowie ze mną, jak, jak, jaka była wtedy, powiedział wyraźnie, że on nie będzie występował, atakował osobiście Jaruzelskiego, bo nie jest pewny, jakie były jego motywy, czym się kierował, w jakim stopniu e, był w sytuacji przymusowej. Oczywiście później zmienił zdanie, kiedy Jaruzelski zaczął w sposób nie, no nie,